Why don't we say that it's too late for
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale i kochani, dzisiaj przyszedł czas, gdzie postanowiłam użyć tonerów na moje włosy. Jak wiecie, ostatnio byłam u fryzjera i robiłam odrost, obcięłam grzywkę i powiem Wam, że już kilka razy myłam moją głowę i toner, który kładła moja fryzjerka, zaczął się zmywać i moje włosy zrobiły się takie bardziej jasne, takie słomkowe, na czym mi tak za bardzo nie zależy. Wolę taki platynowy odcień na moich włosach i pomyślałam, że użyję moje tonery, które kupiłam sobie jakiś czas temu, chyba w wakacje kupiłam sobie te tonery, albo jakoś tak po wakacjach, jak byłam we wrześniu w Polsce, już nie pamiętam. I mam tutaj Color Touch z Wella i mam odcień 8/88 przez 81, 10 przez 81. To są te dwa odcienie i pomyślałam, że właśnie teraz jest dobry moment na to, żeby położyć toner na moje włosy. Chciałam położyć toner, jak miałam większy odrost, ale pomyślałam, że po prostu jest mi szkoda tego tonera, bo nic nie zrobi z moim odrostem. Mógłby go nawet troszeczkę przyciemnić, a tylko włosy rozjaśniane, by coś tam się z nimi zadziało. To jest toner, który właśnie nadaje takiego fajnego tonu platynowego na nasze włosy. Wymieszane te dwa tonery fajnie wyglądają. Ja właśnie znalazłam sobie na Pinterestie, gdzieś mam telefon, mam. Na Pinterestie znalazłam sobie, jak te włosy mogą wyglądać i zobaczcie, to jest właśnie odcień tych dwóch, kolor tych dwóch odcieni. On może w aparacie wygląda ciut ciemniej, ale uwierzcie mi na słowo, fajny, to jest taki platynowy kolor. Ja muszę zobaczyć, wrócić do mojego filmu, który nagrywałam kiedyś właśnie z tonowaniem włosów. Były dwa takie filmy na moim kanale. Jeden to jakość filmu była no, nie za ciekawa. Ja to dawno temu nagrywałam, było dość ciemno, jak kładłam toner. Później już na drugi dzień było, w ciągu dnia nagrywałam i te włosy wyglądały lepiej. Ale ten film ma naprawdę bardzo dużo wyświetleń. Może tutaj Wam podlinkuję ten film. Także tam tonowałam włosy i muszę właśnie się do niego cofnąć, zobaczyć, ile czasu trzymałam toner, bo teraz nie chcę tak długo trzymać. I tam właśnie miałam chyba 10/81 Z 9 coś, no albo 6 coś, nie jestem pewna, jakie tam używałam tonery. Nagrałam jeszcze drugi film, właśnie dwa razy było tonowanie moich włosów przeze mnie samą. Drugi film był również toner, plus jeszcze dodałam do toneru płukankę taką różową, chyba to była Joanna, o ile się nie mylę. Także dwa takie podejścia <laughs> robiłam. Od tamtego czasu nie tonowałam włosów, starałam się zawsze po każdym farbowaniu używać fioletowego szamponu, ale tym razem chciałabym właśnie, żeby taka platynka się pojawiła, jak kiedyś miałam na moich włosach. A teraz mam jeszcze dodatkowo inny toner 8/81 i one są oba właśnie 81, więc powinny sprawdzić się fajnie. Mam nadzieję. Słuchajcie, ja nie jestem fryzjerką, ja robię to na własną odpowiedzialność, także nie bierzcie ze mnie przykładu i nie piszcie mi w komentarzach, że coś źle robię, bo mogę coś źle zrobić, bo tak jak powiedziałam, nie jestem fryzjerką, nie jestem fachowcem, robię to po prostu na wyczucie. I do tonowania moich włosów użyję, tak jak wówczas, dewelopera również z Wella Color Touch i będzie tutaj 1,9%. Taki deweloper użyję. On jest bardzo słabiutki, więc on na moje włosy mocno nie zadziała, a fajnie działa, fajnie robi się, miesza się z nim tonery i wówczas tonery naprawdę fajnie na włosach wyglądają. I ja go sobie do niego jeszcze sobie dodam Olaplex numer 1, tak sobie taką pompeczkę dołożę, żeby po prostu moich włosów nie niszczyć. Chociaż ten deweloper nie niszczy włosów, ale wolę sobie tak włosy tutaj zabezpieczyć. Także kochani, pierwsze co, muszę umyć głowę i na mokre włosy będę nakładała ten toner i ja go będę mieszała 2 do 1, czyli tych dam po 20 gram, 20 gram tego i 20 gram tego i dewelopera dam 80 gram, bo jeżeli tutaj mamy 40, deweloper musi być podwójnie i troszeczkę Olaplexu. Także kochani, zabieram się za tonowanie włosów. Mam nadzieję, że będę z tego tonowania zadowolona, więc może jak będę rozrabiać te tonery, to może tak, najpierw idę umyję głowę, wrócę tutaj do Was i pokażę Wam, jak wyglądają te tonery rozrobione, jak je będę rozrabiać, jaka to wychodzi substancja z tego mieszania tych tonerów. No później sobie oczywiście nałożę tonery na moje włosy, to już zrobię w łazience, tam czuję się najbezpieczniej, bo tam mam duże lustro, lepsze światło, raczej widzę się lepiej, może tak powiem, bo światło tu mam dobre.
Ale tam sobie nałożę deweloper, jak już go nałożę na moje włosy, wrócę do Was i pokażę Wam, jak wygląda. Potrzymamy ten czas, który zdecyduje, no i później wrócę do Was już z wysuszonymi, umytymi włosami. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj nic się takiego działo, żebym się mogła na siebie denerwować, że to zrobiłam, ale raczej nie, bo patrząc na to zdjęcie w telefonie, to te tonery mają ładny odcień, więc mam nadzieję, że będę zadowolona. Dobrze, kochani, idę myć głowę. I kochani, jestem głowa umyta, sprawdziłam tamten toner, trzymałam 40 minut, więc tym razem nie będę tak długo trzymała, tak pomyślałam, 20 minut będzie ok, może 25 minut. Zobaczę, będę obserwowała, co się na mojej głowie dzieje, bo nie chcę, żeby te włosy wyszły za ciemne. Mam wagę, miseczka z pędzelkiem, stawiam na wadze i odmierzamy. I tak, ten toner 8, jeszcze Wam pokażę dokładnie, 8 przez 81, damy go 20 gram. Powiem Wam, że emocje są, bo no dawno nie robiłam toneru. I taka jestem ciekawa, co to wyjdzie, co to wyjdzie. Dobra. Powiem Wam, że z wagą lepiej to robić. Ja wcześniej miałam taką miareczkę i z wagą jest lepiej. I teraz 10,81, również 20 gram. Oczywiście ja do tonera będę używać rękawiczek standardowo. I deweloper 8, tak, 20 i 20, a 80.
I jeszcze dodam troszeczkę Olaplex 3,75. Powinno, tak, powinno, no, ach, tyle wystarczyć. I wszystko teraz tu będę mieszać. Jakoś tak mi się wydało mało tego dewelopera. Może jeszcze dodam troszeczkę, bo jakby farby było więcej. Dobra. Znaczy farby, tonera. O, idealnie teraz. Było bardzo gęste, wiecie, a to musi być jednak troszkę rzadsze. Taki odcień wychodzi, taki praktycznie budyniowy. Zapach nie jest mocny, bo wiadomo, ten deweloper jest słaby, ale powiem Wam, że nie pachnie tutaj farbą, więc jest ok. Także idę do łazienki i nakładam mój toner na włosy. Wrócę do Was już, jak będę miała toner nałożony, zobaczycie, jaki odcień zacznie wychodzić, bo zacznę chyba nakładać z tyłu, a skończę na przodzie, bo przód się szybciej farbuje, więc zaraz po nałożeniu tonera do Was wracam. No dobrze, toner mam nałożony i powiem Wam, że musiałam podwójnie tego tonera zrobić, bo mam dłuższe włosy jak robiłam to kiedyś. Sugerowałam się tamtą gramaturą, a jednak włosy mam już teraz dotąd, więc musiałam podwójnie zrobić tonera i dewelopera, także ja Wam może pod filmem wypiszę, ile tego dokładnie dałam. Także podtrzymam toner jak na razie 20 minut. Zobaczymy, powrócę do Was po 20 minutach. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Jeśli trzeba będzie, to potrzymam go troszkę dłużej, ale jak na razie chcę go potrzymać 20 minut i sprawdzić, jak to będzie tutaj na tych włosach wyglądało. Także widzimy się za 20 minut. Słuchajcie, minęło 20 minut. Tak patrzę w podgląd, ale popatrzę sobie tutaj w lusterko. Powiem Wam, fajnie nabiera takiej szarości ten toner. Nie jest jeszcze za ciemny. Tak się przyglądam, jest ok. Więc wiecie co, może go jeszcze potrzymam. Tutaj widzę, nie chwyciłam. Dobra, jeszcze tu przejadę. Nie chwyciłam tu na skroni. Zaraz pójdę, umyję tego palca.
Ale powiem Wam, to jest delikatne, bo deweloper jest tylko 1,9. Nic tutaj nie szczypie, nie piecze głowę. Jest wszystko naprawdę bardzo delikatne. Więc dobrze, potrzymam sobie jeszcze 10 minut, bo trzymam na razie 20 minut, więc tak myślę 30 minut powinno być ok. Może jak będę następnym razem robiła tonowanie, to już będę wiedziała dokładnie, ile potrzymać. To jest moje pierwsze tonowanie po naprawdę długim czasie, ale pomyślałam właśnie, że ten toner będzie fajnie wyglądał na włosach, zrobią się te włosy fajnie takie platynowe. Także kochani, 10 minut dodatkowe, myję głowę, układam fryzurę i wracam do Was z efektem końcowym. I fryzurkę mam gotową. Tak oto wyszedł ten toner. On na pewno w świetle dziennym będzie jeszcze lepiej wyglądał, ale powiem Wam, że fajnie ten kolor nabrał takiej platyny. Ten taki słomkowy kolor, który był na moich włosach, tak został uspokojony i taka na niego naszła fajna platynka. Zobaczcie, jak te pasemka ładnie wyglądają. <laughs> Miałam problem z ułożeniem grzywki. Troszkę mam za krótko przyciętą grzywkę, ale czekam, aż odrośnie. No niestety tutaj mi się nie chce układać i tak ją muszę sobie na boczek przylizywać. Ona później tak się sama ułoży. Ale ogólnie kolor, powiem Wam, tego tonera, wracając do tematu tonera, wyszedł bardzo ładnie. Ja Wam teraz nagrywam oczywiście przy lampie. Pokażę się Wam może jeszcze jutro albo tak, jeszcze dogram Wam jutro, jak to wygląda, jak ten odcień wygląda w świetle dziennym, bo światło dzienne zawsze inaczej pada na nasze włosy. Nasze włosy w świetle dziennym wyglądają inaczej jak w świetle sztucznym, ale zobaczcie, to jest kolor blond, ale zobaczcie, jak pięknie się błyszczy, nic nie są zniszczone, bardzo mięciutkie, delikatne w dotyku. Zobaczcie, jak wyglądają z tyłu. Z tyłu też bardzo ładnie, czekajcie, muszę zerknąć, czy Wam dobrze tył pokazuje. O, tak, pięknie wyszedł. Tył bardzo ładnie wygląda, właśnie teraz widzę w lustereczku. Zobaczcie, jak to pięknie chwyciło. On był taki naprawdę słomkowy, a teraz jest piękna platyna. Zobaczcie jeszcze tutaj ten bok. Ja sobie włosy wysuszyłam na suszarce Z ochroną na ciepło i powiem Wam, że no są takie wygładzone, piękne. Bardzo podoba mi się tutaj ten teraz kolor. One były, jak wrócicie do filmu, jak wyszłam od fryzjera, one były takie naprawdę bardzo jasne, te pasemeczka, a ja jednak lepiej czuję się w takich stonowanych, takich bardziej platynowych kolorach i o to właśnie mi chodziło. I zobaczcie, one za mocno się nie przyciemniły, bo te tonery, jak Wam pokazywałam, o już tutaj nie mam telefonu, ale jak pokazywałam na początku tego filmu, te tonery nie były ciemne, one właśnie miały dać taki platynowy kolor i powiem Wam, że to, co tutaj się wydarzyło na moich włosach, odzwierciedla dokładnie to zdjęcie, które Wam pokazywałam. Tak mi się wydaje, że to jest dokładnie ten sam kolor. Także powiem Wam, że jestem zachwycona tymi tonerami, jak one na moich włosach wyszły. Jakbym potrzymała troszeczkę dłużej, może by jeszcze troszeczkę się bardziej przyciemniły, ale powiem Wam, że ten odcień mi się naprawdę bardzo podoba. Ja jeszcze zobaczę w świetle dziennym, no tak grzywka nie mogę z nią, ale dobra. Mniejsza o to, ona odrośnie, bo powiem Wam, że tutaj ta część jest za krótko przycięta i chciałam ją sobie układać na środek lub na tą stronę, ale no niestety na środek ona mi się nie chce ułożyć, tak mi po prostu tutaj lata. Dobra, nieważne, odrośnie. <coughs> Przepraszam, ale wracając właśnie do tematu, bardzo mi się podoba, jak ten toner wyszedł, naprawdę. No, kolor teraz jest świetny. Tak powinno być i zobaczcie, dwa tonery połączone z sobą, jaki możemy uzyskać ładny efekt, żeby sobie tak właśnie odświeżyć lub nadać troszeczkę innego odcienia naszym włosom. Także kochani, ja mam nadzieję, że dzisiaj w tym filmie miło spędziliście ze mną czas, że ten film Wam się spodobał. Dawno, dawno nie było takich włosowych filmów na moim kanale. Zawsze są makijaże lub vlogi lub hole, ale nie ma właśnie włosowych filmów, więc mam nadzieję, że spodobał Wam się ten film. Jeśli właśnie ten film Wam się spodobał, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie mi kciuka w górę. Oczywiście czekam na Wasze komentarze, co Wy sądzicie o tym kolorze, czy Wam ten kolor się podoba, czy widzicie różnicę. Ja naprawdę widzę różnicę między tym kolorem, a tym, w którym przyszłam prosto od fryzjera. Jest tutaj ta platynka, jest ten taki gołębi, delikatny gołębi kolor. I kochani, tak jak obiecałam, przychodzę Wam pokazać, jak ten efekt końcowy wyszedł w świetle dziennym. Bardzo ładnie przechodzą te pasemka. On jest taki aż kolor teraz, taki troszeczkę jest Ochłodzony, tak bym powiedziała, bo wtedy były takie bardziej słomkowe te pasemka. Bardzo mi się ten efekt podoba. Ja jak będę myła głową, on się będzie troszeczkę wypłukiwał i będzie fajny, inny, będzie fajny kolor przechodził. Już Wam pokażę się z tyłu, jak to wygląda, tylko wezmę lusterko. O, teraz dobrze to możecie zobaczyć. Tak on wygląda tutaj z tyłu. Ten bok. I jeszcze Wam pokażę tutaj ten bok. U mnie dzisiaj światło takie sobie, ale jest naturalne światło, nie jest sztuczne. Troszkę jest pochmurno, ale widzę, że w kamerze dobrze to widać. Także tak wyszły moje włosy w wymieszaniu dwóch tonerów, także powiem Wam, że ja jestem z tego efektu bardzo zadowolona. Na pewno podczas mycia głowy będzie mi się ten kolor lekko wypłukiwał, a jak jeszcze będę dodawała swój fioletowy szampon, będzie taki fajny, platynowy kolor na moich włosach. Także tonowanie mi się udało. Także kochani, ja już będę zakończać ten film. Mam nadzieję, że miło ze mną w tym filmie spędziliście czas. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. My widzimy się już na pewno w następnych filmach. Wytrzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down?